Najdroższy
Kontra najtańszy.
piesełkowy kalendarz adwentowy. Stwierdziliśmy, że piesełkom też się coś od życia należy i otworzymy dzisiaj <laughs> dla nich świąteczne kalendarze. Ten kalendarz kosztował dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak na piesełkowy kalendarz adwentowy to dosyć spora kwota. Ten za to kosztował trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i już zdążyłyśmy zauważyć, że joysticzek jest bardziej zainteresowany tym tańszym kalendarzem, więc jestem pewna, że tutaj będzie więcej przekąsek. Zobaczcie, jak on się już nie może doczekać.
I buzia!
Co mają widzowie zrobić? Co mają zrobić? Zostawić łapkę? Tak? To pokaż, jak się zostawia łapkę. Siad, siad, siad i daj łapę. No daj łapkę. No super, jeszcze raz.
I nie męcz go! Zostaw Joykę!
No tak, zaraz ci dam, no tak.
Coś czuję, że ten opening nie będzie należał do najłatwiejszych. <laughs> Ale myślę, że jakoś sobie poradzimy. Zagrajmy trzy po trzy, kto otwiera droższy, a kto tańszy kalendarz.
Dobra.
Trzy po trzy, trzy po trzy. Ty otwierasz droższy. <laughs> No dobra, to zamiana.
Wow, dobra.
A, czyli ja dzisiaj skupię uwagę piesków. <laughs>
No, nie byłabym tego taka pewna, tam pewnie są same dobre rzeczy, jak za tyle pieniążków.
No dobra, to zaczynajmy. Zobacz, Jojo, tutaj jest numerek jeden. Uwaga, otwieramy, a pod numerkiem jeden kryją się takie oto przekąski, baby przekąski w kształcie serduszka, w kształcie księżyców i w kształcie ząbka.
Joystick, zrób za to twista.
Twist, twist.
No pięknie.
Super! No już wam daję, już wam daję. Boże, jakie spragnione pieski. O, pachnie?
Tak samo się zachowujesz, jak otwierasz prezenty na święta, teraz na pieski zwalasz.
Dokładnie. Proszę, serduszko dla ciebie. Proszę, serduszko dla ciebie. Daj łapkę. Dobrze. Siad. Serduszko. Księżyc. Wydaje mi się, że pieski oceniły kalendarz dziesięć na dziesięć już po pierwszym okienku, więc teraz twoja kolej. Zobaczymy, czy ich przekupisz.
W ogóle jak to się otwiera.
Fajna paczka.
Uuu, wow.
Wow! Ej, tam są każdy...
A tutaj jest czternaście okienek.
Każde okienko jest w pojedynczym prezenciku. To nie jest tak jak u mnie, że są okienka.
I są takie słodkie pieski.
I są mega duże te okna.
Otwieramy jedyneczkę. Jedyneczka jest duża dosyć.
I czerwona jak święta.
A nie, dobra, tutaj są pod spodem.
Tam pod spodem są jeszcze prezenty.
Myślałam, że jest tylko dwanaście. Dobra, otwieramy pierwszy joystick.
Co, co moja Jagoda?
Patrz, otwieram. Ja też coś mam dla ciebie.
Pluszak! Tak! Czy to jest... Yy,
Zdechła wiewiórka!
Wiewiórka?
borsuk?
Opos?
O, <laughs> nie wiem, ale jest mega Fajne, podoba ci się?
Ale jaki duży w ogóle, długi taki.
I ma dwie piszczałki.
Patrz, co to jest.
Co to za zabawka?
Bober, widzowie, bober!
A bober!
Bober! <laughs> A ja borsuk, bober, bober.
Chcesz?
Patrz, wziął! Chyba jest jeszcze bardziej zadowolony niż z tych serduszkowych przekąsek. Dobra, lecimy z drugim okienkiem.
Lecimy dalej.
W okienku numer dwa też są takie baby przekąski, ale w tym okienku są już kosteczki w różnych smakach. Ja oczywiście nie będę dawała dzisiaj pieskom wszystkich przekąsek, tylko rozdzielę to na różne dni, ale fajnie, że są zapakowane hermetycznie w takie opakowania, bo przynajmniej na dłużej im wystarczą, prawda?
Ale fajnie, że jest coś innego, w innym kształcie.
Dokładnie.
Dobra, teraz e, dwójeczka i też jest coś dużego, może dla Ibuni coś.
No właśnie, najpierw dla Joya, później dla Ibuni. Zobaczymy, co komu się trafi.
Czapeczka.
Wow, kolejna zabawka!
Tak!
Czy to jest kurczak?
Kurczaczek!
Kurczaczek!
<gasps> Też piszczy.
Zobacz, ile ty będziesz miał zabawek! W sensie Ibunia, to jest dla ciebie zabawka.
Ibunia, proszę. Zobacz.
Podoba się? Mniej niż bober, nie?
No, średnio im się podoba, ale pewnie się będą bawić.
Musi swoje przeleżeć i później zacznie się zabawa.
Tak.
Dobra, okienko numer trzy jest na dole. O wow, ten kalendarz adwentowy się trochę poprzesuwał i w okienku numer trzy mamy chyba z pięć paczek przekąsek. <laughs>
Wylosuj jedną.
W takim razie są to giga kosteczki.
Dobra, daj jeszcze im po jednej, bo zobacz, on wariuje. Zobacz, zobacz.
Jejku, ale dobra, ale siad, jak będziesz grzeczny. Siad, siad. Proszę.
Dobra, to trójeczka. Myślisz, że będzie to kolejna zabawka?
Wydaje mi się, że ten kalendarz będzie głównie zabawkowy, że byłabym zdziwiona, gdyby były tam jakieś przekąski, no ale zobaczymy.
Coś świątecznego już widzę.
Wow! Joystick takie rzeczy uwielbia, bo no, bo on się uwielbia siłować.
Mikołaj! Ale fajne!
O, on będzie gryzł Mikołaja, a ja będę ciągnęła za ten sznurek i będziemy się ze sobą przeciągać. Ej, mega fajne zabawki. A czy to też piszczy? Każda zabawka piszczy!
Tak! Ale to jest mega fajne, takie świąteczne.
Fajne? Podoba ci się? O, jaki on jest wpatrzony w tego Mikołaja.
Rzuć mu na co?
Wow! <laughs> Przepad. Pies przepad.
Już ma zajęcie na całe święta.
<laughs> No dobra, no to otwieramy okienko numer cztery.
Nic, joystick!
Puste! Jak to? Żaden piesek sobie na to nie zasłużył, żeby było puste okienko. No nic, joystick, niestety, ale w tym dniu akurat byłeś niegrzeczny.
Joysticzek. Musisz poczekać. Teraz ja może znajdę coś fajnego dla ciebie.
Zobacz, Jagoda ma prezenty.
Tutaj akurat na firankę nasikałeś.
Właśnie, tutaj w, w tym dniu akurat na firankę nasikałeś, więc bez prezentu.
Coś koteł kombinuje. Ona kalendarza nie dostała. A ty co tu, koteł, robisz? Co ty zajadasz? Paczkę rozrywasz? Paczkę rozrywa. Koteł rozrywa paczkę z przekąskami. Ona też chce. Nie wytrzymam. Normalnie pogryzione. <laughs> Ty to Milka jesteś.
Tylko oczy jej widać.
Czwóreczka jest taka malutka.
O!
Co to może być?
Przekąska może jakaś. To jednak nie są przekąski!
A co to jest? Jakaś chusteczka?
To pewnie jest krawacik jakiś albo chusteczka świąteczna.
Chust to jest... Wiesz, co to jest? Także się tutaj... Za... Śliniak świąteczny!
Jakie słodkie!
Joystick, chodź tutaj!
I Bunie masz.
Dobra, i Buni założymy.
I Bunia lubi takie przebieranki.
Co to jest takiego? Oni mają takie wielkie brody, że u nich to wygląda komicznie.
I bunia uśmiech.
I Bunia!
To jest taki świąteczny. To ma taką świąteczną chusteczkę.
Jaki słodziak!
<laughs> Pięknie.
Pięknie.
dziesięć na dziesięć. Okienko numer pięć. W okienku numer pięć znowu mamy księżyce i zęby, więc nic nowego.
Dobra, to teraz moja piątka.
Twój kalendarz jest o wiele ciekawszy.
Moja piątka już coś tam daje znak.
Dzwoni! To jest jakiś dzwoneczek, ale dzwoneczek to bardziej chyba dla kota niż dla pie...
Uwaga! Gryzak!
Gryzak, który dzwoni?
W kształcie smoczka?
Ej, to jest grinchowy e, gryzak!
To jest grinchowy gryzak.
Aha!
Zobacz, Jojo. Co to?
Zaczarowany.
Podoba ci się? No ewidentnie ten kalendarz jak na razie nie zawodzi i jest dziesięć na dziesięć. Otwieramy kolejne okienko. <laughs> To teraz Mikołajki, szóstego grudnia. Tutaj, na dole. Na dole jest najwięcej prezentów. <gasps> Ciastki!
Jakieś inne?
Tutaj są jakieś e, mini ciasteczka z czekoladą i truskawkami. <laughs>
Fajne. Uwaga.
Miseczka!
Tak!
Podróżna.
Podróżna miseczka, którą można tak złożyć i rozłożyć w każdej chwili. Ej, mega, to, to jest akurat fajne i jeszcze do tego jest haczyk, żeby móc to przyczepić na przykład do torby podróżnej albo do smyczy, no do czegokolwiek.
Taka miseczka, fajne.
I nie zajmuje dużo miejsca, więc zawsze się przyda.
Fajny gadżet.
Numer siedem.
<gasps> A to już otwarte coś.
To jest rozpakowane i to jest y, jakiś Dentastix, coś w takim, coś w tym stylu.
Chyba tak.
Masz, póki Bunia nie widzi. Uciekaj.
O, już
Wszystko
<laughs> Miałeś
zobaczyła.
słyszała.
uciekać! Tutaj nie ma już takiego drugiego samego.
No to lecimy z siódemeczką. Mini zabawka. Też do przeciągania dla Ibuni, bo Ibunia jest mniejsza.
Spoko, ale to wygląda jak dla jakiegoś takiego właśnie shih tzu albo... Shih tzu? Chihuahy albo Yorka.
Tak.
Taka baby przeciągaczka.
Ibunia?
Masz. Numer osiem oczywiście jest pusty, bo Jessic wtedy obsikał akurat dywan.
Moja ósemeczka jest tutaj, dosyć spora.
No, jestem ciekawa.
Też do przeciągania chyba coś, co?
O!
Co to jest?
Czekaj, ja nie wiem co... Czy to jest kapeć?
Klapek? Tak, to jest kapeć.
To jest Japonek!
To jest y, taka zabawka w kształcie Japonka.
Żeby móc legalnie sobie pogryźć kapcia.
Tak!
O!
<laughs> Fajne!
Fajne.
Ciekawe. Dziewięć mamy na dole, więc może rozbijemy bank. Oczywiście! Dwie paczki serduszkowych. Trzy paczki!
Cztery!
Trzy, trzy.
Trzy.
<laughs> Mini serduszka, takie same mini serduszka i giga serduszka! Jestem ciekawa, czym to smakuje. Chciałabym być teraz pieskiem, żeby móc tego spróbować.
Możesz zawsze jedną zjeść. Zobaczyć. No co, challenge życiowy. <laughs>
Ja kiedyś spróbowałam te ciasteczko z Pedigree Biscroka, bo chciałam zobaczyć, co te pieski w tych ciasteczkach widzą i ono jest totalnie bez smaku i byłam zawiedziona. Dobra, to śmierdzi.
Pokaż. Rzuć, zjem z tobą. Bez smaku w ogóle.
Tak? A, a jakiś aromat ma w ogóle
Bez smaku i twarde.
Nic.
cokolwiek?
Tylko śmierdzi.
Aromat a smrodu. To teraz możecie powiedzieć do J J-ki daj łapę i zostawcie łapkę.
Ja już zostawiłam łapkę.
Dziewiąteczka jest taka malusia!
I jest joystick na niej!
Tak! To jakiś znak. Boziu, jakie słodkie! Dla Ibuni!
To jest na obroże.
Tak, dla Ibuni!
Zawieszka diamentowa.
Tak! I tutaj możesz fotografię y, włożyć jej.
Wow! Imię chyba. A nie, zdjęcie też.
No imię albo zdjęcie, no.
Piękne!
Słodkie!
Pod numerkiem dziesięć nie znajduje się prawie nic, tylko możemy sobie wyciągnąć z dołu.
Ej, szkoda, że to się tak rozwaliło.
To tylko trzydzieści złotych kosztowało, tak?
No właśnie, nie ma co oczekiwać cudów. Są tutaj mini kosteczki, pewnie w takim samym smaku jak serduszka, czyli żadnym.
Za to dla mnie przyniósł coś jamnik.
O, Dasku!
O, Pepe!
Tak. Smycz! Tak, fioletowa smyczka. Bardzo fajny ten kalendarz jest.
jedenaście! Niech zgadnę.
To twoja szczęśliwa liczba.
Pusto.
Nie jest pusto!
Jest coś? Wow, zachowało się coś na samej górze. I są to znowu serduszka. Zaczyna się robić nudno. Dobrze, że jest twój kalendarz.
jedenaście mamy jakąś kosteczkę. I to będzie kulka.
Kulka w świątecznych kolorach, zielono-czerwonym.
Taka piłeczka do gryzienia.
Taka piłeczka do rzucania i do gryzienia. Zobacz, podoba ci się?
Fajna.
Nie? Lepsza przekąska? Nikt ci nie zabierze tej przekąski.
Nie zawracaj mu teraz gitary.
Ale zobacz, co to jest. No, trochę mu się podoba, ale jednak nie odpuści, póki nie zje Nenda Sticksa.
Pod numerkiem dwanaście znowu kryją się kosteczki. Kosteczki to motyw przewodni tego kalendarza. W takich samych smakach co reszta przekąsek.
Ja znalazłam już swoją dwunastkę. Znowu coś
Wow! Ale to jest giga głośne!
fajnego! Chyba to schowamy, co, joystick, czy nie? Schowamy to?
Rzuć mu, rzuć mu.
Hop! No biegnij.
No lecisz.
No nie, bo jest przekąska, to już nie pobiegnie, ale Iwunia się tam zainteresowała.
Bo mu...
O!
O, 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 i kot.
Milka, Milka pogoniła Iwunię.
Co, bez ciebie się dzieją tutaj takie cyrki, kotek, tak?
Pechowa trzynastka.
Może będzie szczęśliwa.
Znowu to samo. Ale czekaj, bo tu są już jakieś czarne kosteczki, więc jakiś ten gratis.
Jakaś zmiana. Trzynaście. Moje będzie szczęśliwe na pewno.
Oby.
Ej, druga chyba taka sama? Nie, w tym samym kolorze.
<laughs> Znowu do przeciągania się.
Ale inna zabawka.
Ile tych zabawek? Będziemy musieli się podzielić z jakimiś innymi pieskami.
O!
Trzeba będzie rozdać. Pepe jak przyjedzie, to coś dostanie, prawda? Dasz innym pieskom też?
No oczywiście, że dam. Tylko przekąski tej, co ma teraz, to nie da.
Przekąskami się nie podzieli, ale zabawkami zawsze. Pod czternastką znajduje się absolutnie nic.
O!
O! To chyba Iwunia wtedy nasikała na kanapę.
Być może
Zdarzyło się. To ja otwieram szybciutko swoją. I jest znowu kuleczka do za- A, to jest chyba, że wsadzasz tam przekąski?
piłeczka. I piesek próbuje je wyciągnąć.
Tak.
Dla łapczywych piesków.
Dla łapczywych piesków, ale też dla cierpliwych piesków. Bo na przykład joystick nigdy nie wyciągał z takich zabawek przekąsek, bo odpuszczał sobie już. Wolał nie zjeść niż się męczyć.
No, taka piłeczka, no fajna, no.
No czemu? Mamy przekąski z tyłu gotowe do nadziewania piłeczki.
No właśnie.
Właśnie, takie mini akurat idealne, więc spróbujemy jeszcze raz. Piętnasteczka.
Nie ma nic.
Pusta!
Super! Najlepszy kalendarz!
Ale moja piętnasteczka nie jest pusta.
Bida. Nie jest pusta na pewno. Zdziwiłabym się, gdyby któreś okienko było...
Znowu do przekąsek.
Co to jest?
Takie coś, co stoi? Myślisz, że to się przyczepia do podłogi?
A to nie jest taki gryzak, jak one nieraz czasami biorą Dentastixa w łapki?
Aha! Nie.
Nie, czyli po prostu to jest takie na... A, że on sobie tak trzyma tutaj łapkami i tak wygryza te przekąski.
Aha, no tak! Przecież joystick z Iwunią zawsze jak właśnie dostają jakąś taką podłużną przekąskę, to łapkami tak trzymają i...
Tak, a tutaj jest idealnie zrobione.
Więc tutaj można posmarować masłem orzechowym albo wsadzić jakieś mini przekąski między te szczeliny i wtedy ma piesek zajęcie.
Co, Ibunia, udało ci się wysępić joystickowi Dentastixa? Jaka zadowolona!
Ale za to joysticzek niezadowolony.
Patrz, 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 patrz. Powiedz mi coś.
Mam jej coś powiedzieć, tak?
One są niesamowite, no.
No, daj głos, daj głos, daj głos.
O, ładnie!
Ładnie. Co to jest?
<laughs> I ci już nie odda, zobacz na jej minę. <laughs>
Ale oni nawet jakby dostali po trzy przekąski, to i tak zawsze będą się kłócili o jedną.
No, prawda.
Pod szesnasteczką znajdują się gwiazdki! I słuchajcie, kosteczki. I to wszystko.
Joysticzek słucha najbardziej.
Chcesz gwiazdkę spróbować? Gwiazdki jeszcze nie próbowałeś, nie?
Ale joysticzek teraz musi zrobić całe kombo swoich umiejętności.
Leżeć! Dobrze, siad. Łapa. Druga łapa. Druga łapa. Twist. Siad. Leżeć. Łapa. Dobrze, ładnie.
Zasłużył.
Brawo.
A Ibunia? Łapkę chociaż da? Daj łapkę. O Jezu, przeszkadza ci chusteczka. <laughs> Daj łapkę. Super, no. Kosteczka.
szesnaście u mnie jest takie cieniutkie, ale zobaczymy, czy cienki będzie prezent w środku.
Co to?
No bo coś świątecznego.
Jakaś czapeczka?
Czy to jest krawacik?
Nie gadaj!
Czy to jest krawacik? To jest krawacik dla joysticka na święta, na zdrowie.
Prawda. <laughs> Joyu, chodź tutaj. I jak? Kto jest gotowy na psięta u babci? <laughs> Gdzie masz tą przekąskę?
Z boku.
<laughs>
W zębie. On musi teraz iść zjeść, wiesz, szybko.
Okej.
Nie ma czasu.
Numer siedemnaście. Nic. Nie no, w sumie gdzieś pomiędzy dziesiątką a siedemnastką są serduszka takie same jak na początku.
Wyciągaj. Uwaga. A, tu na paluszki. Patrz.
To jest do czyszczenia ząbków chyba.
Tak.
Super.
Ale dwa naraz, tak?
No właśnie.
Ale dziwne, nie?
Nie, na kciuka i na wskazujący, Jagoda.
A, tak o?
Aha.
I łapiesz go za mordkę, to małą i dawaj, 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 dawaj.
Okej.
Trzeba to dzisiaj przetestować. Osiemnasteczka.
Pusto?
Biedny ten psięty Mikołaj w tym roku, Jojo, nie?
Jaki biedny, patrz co ja tutaj mam. <gasps> Skarpetki!
Nie!
Tak, jejku!
<laughs>
Boże, jak to...
Grinchowe skarpetki!
Jakie to wszystko jest słodkie!
Nie no, musimy je założyć.
No patrz! Jeszcze są mają takie ładne.
Jeszcze takie antypoślizgowe! Ibunia, czy ty chciałabyś założyć grinchowe skarpetki? Ale będziesz miała świąteczny outfit, co?
O, super!
Dobra, wydaje mi się, że dwie wystarczą.
Super! Wystarczą, zdecydowanie.
Okej, teraz możesz iść w świat. Masz ciepłe buty, <laughs> chustkę na szyi. Ahoj, przygodo! dziewiętnaście!
No pochwal się, co tam masz dla piesków.
Serduszka, księżyce i ząbki.
Kozak.
Powtarzam się już setny raz, ale no co mam powiedzieć innego.
No to otwieram teraz ja.
Woreczki na kubki.
To są woreczki na kubki, ale w fajnym opakowaniu, że można sobie to przypiąć do smyczy na przykład, nie?
Tak, tutaj masz jeszcze zapinkę właśnie.
Bo ja zawsze wkładam do kieszeni i mi w tej kieszeni się one rozwalają, rozplątują. No, a tak to przyczepiacie sobie do smyczy i zawsze macie takie pudełeczko na psią kubkę. Pamiętajcie, żeby sprzątać kubki po swoich pieskach. dwadzieścia!
Zostały już tylko cztery okienka.
Wow, tutaj to już jakieś kolorowe kosteczki, takie giga żółte, kurczaczkowe.
Dobra, teraz moja kolej. Co ty tam szukasz? O, teraz to jest obroża.
Kolejna smycz! Wielka.
No.
Jakiegoś giga piesu.
Wiesz, nie wiedzą, jakiego masz pieska, czy dużego, czy małego, więc są różnorodne rzeczy.
A można to zmniejszyć, więc na joysticka też by pasowało. Fajne. I też odblaskowe. dwadzieścia jeden! Zbliżamy się do końca, a tu dalej nic.
Ja mam dwadzieścia jeden takie malutkie.
Ciekawe, co będzie w dwadzieścia cztery.
Laser, nie.
O, czy to jest do gwizdania? To jest gwizdek.
Tak, to jest gwizdek. Ja myślałam, że laser.
Iwi nie lubi.
I Buni się nie podoba.
Iwi nie lubi gwizdka. Wydaje mi się, że to jest taki gwizdek do przywoływania piesków, jak y, puszczają ich wolno na spacery, nie?
Dobra, chodź na te nóżki, chodźcie, bo muszę z Ibunią nagrywać teraz. My teraz już musimy z Ibunią razem nagrywać, tak? Nie lubisz gwizdka?
Do taty poszłeś, tak?
Naskarżyć, na skargę.
dwadzieścia dwa? Pusto? Nadal pusto.
Super!
Ja muszę nadrabiać.
I co my tu mamy? Dzwonek, dzwonek. Na przykład pieski, śniadanko, chociaż ich w ogóle nie trzeba wołać, to żeby nie było, nie? Ale na przykład tak, albo jak po dworze latają.
To one muszą ciebie wołać.
Ej, to jest dobre, to będzie stało w kuchni. I w ogóle idealnie pasuje do świątecznego klimatu w naszej kuchni teraz, więc jak będzie śniadanko, śniadanko, albo nawet, nawet was będę mogła wołać na kolację, tak.
Musisz nauczyć joysticka.
<laughs> Mega fajna. dwadzieścia trzy jest na górze, oj, oj, oj.
Może coś będzie.
Nie, o, jest! Kosteczki znowu. Ale joystick jest zadowolony, to jest najważniejsze.
Zabawka kolejna.
Ale ładne kolory, nie? Te zabawki ogólnie mają ładne kolorki.
No, gryzaczek. No i ostatnie twoje okienko.
Tak, dwadzieścia cztery.
Grande finale.
Są święta, błagam, nie zawiedźcie mnie.
<laughs> Pusto na dwadzieścia cztery!
Ale poczekaj, poczekaj. O, proszę bardzo. Jedna, druga. Wow! I tutaj są nowości, bo są przekąski w kształcie choineczek.
O. One pewnie były gdzieś na górze.
I spadły.
Tak.
No i ciasteczka.
Dobra, teraz jest mój finał. Tu powinno być coś fajnego.
Jest. Powinno być, no bo jednak są święta, nie?
O,
To jest takie też do ciągania, nie?
chyba tak.
Większość zabawek jest do przeciągania się. Jeżeli jesteście z nami do samego końca, to napiszcie w komentarzu wesołych świąt, a my się żegnamy i do zobaczenia.
Wesołych świąt!
Cześć!